Witam was w kolejnym odcinku, już trzecim serii Road dziewięćdziesiąt sześć. W zasadzie skończyliśmy, jak nas John zaczął podwozić, prawda? Dzisiaj to kontynuujemy.
Double rock, tasty and green.
O tak, to jeden z najlepszych radkowych kawałków.
You're not the talkative type, are you, young blood?
Nie jesteś z tych rozmownych, co? No ludzie tak nie słuchają. Że co?
What'd you say?
Ha, żartowałem.
Ha! <laughs> Just kid. Feel free to start a conversation, okay?
No to był dobry. Nie krępuj się, zarzuć jakiś temat. Jasne. John Jones. <laughs> Ja I jak nie tracić energii w trasie? Bezpiecznie spać pod gołym niebem?
Don't got the dough?
Jak nie masz kasy, to nie masz wyjścia.
Don't got the choice. It's safe, most of the time.
Zazwyczaj jest bezpiecznie, tylko nie rób tego zbyt często.
Just don't do it often.
Jeśli Flores wygra, będzie łatwiej.
Hmm, I agree, but I don't think she's gonna pull it off.
Też tak myślę. A moim zdaniem ona nie wygra.
Voter intimidation and all that.
Zastraszenie wyborcy i tak dalej. Ale ładne widoki. Mega. W ogóle ciekawy zabieg graficzny tutaj jest, nie? Niby kanciate, ale okrągłe. Fajnie. Fajny styl.
Papa Bear, got your ears on?
Tato Misiu, słyszysz mnie? Odbiór.
Over.
To mama Miś.
Ooh, that's Mama Bear, young wolf.
Kręcimy ze sobą przez C B Radio.
We got a C B type thing going on. I've never actually met her, but I think I'm in love.
Nigdy nie poznałem jej osobiście, ale chyba się zakochałem. Miło to słyszeć.
I want to ask her out, but I've been out of the game too long.
Chcę zaprosić na randkę, ale już dawno temu zapomniałem, jak to się robi.
Can you help?
Pomożesz mi? Zrobię co mogę.
Thanks, kid.
Dzięki, młoda.
All right, I'm going in.
Dobra, no to jedziemy. Cześć, piękna.
Hi, beautiful.
Jak się dzisiaj miewa moja radiowa ukochana?
How's my C B crush doing today?
Beautiful?
Piękna? Skoro tak mówisz.
<laughs> Well, if you say so.
Dobry tekst, John. W porządku, ale szef wierci mi dziurę w brzuchu o ten nielegalny nadajnik.
I'm all right. Ugh, but my boss is writing me about this illegal transmitter.
Nielegalny nadajnik?
Beats me, kid. Guess the brigade's got a secret radio station?
Nie mam pojęcia, o co chodzi. Może brygada ma jakąś tajną stację radiową.
Honestly, I'm starting to think a ghost is moving it.
Szczerze powiedziawszy, nie wiem, kto go wozi. Chyba jakiś duch.
Speaking of transporting, what are you hauling today, Papa?
A skoro mowa o wożeniu, co masz dzisiaj, tatku? Nic intrygującego.
Something just as intriguing.
Ananasa.
Pineapples.
<laughs>
Young blood, it's going well.
Dobrze, idzie młoda.
I'm gonna ask her out.
Zapraszam na...
Any advice?
A ty nie jesteś z brygady przypadkiem?
Lewe jakieś te zdrapki. Mów niskim głosem.
Like this?
Takim?
Mama Bear? Aren't you getting tired of talking like this?
Mamo, się nie nudzą ci takie rozmowy?
Oh, you...
Czy ty nie chcesz już ze mną rozmawiać, tatku?
you don't want to talk anymore, Papa?
Wyjaśnij, co masz na myśli. Nie, nie.
No, no. What I mean is we, we should meet in person.
Chodzi o to, że powinniśmy się spotkać.
Look, we got a nice C B thing going on, but I got to meet you, Mama.
Mamciu, słuchaj. Fajnie się rozmawia przez C B Radio, ale chciałbym cię poznać osobiście.
Oh, I don't know, Papa Bear.
Sama nie wiem, tato misiu.
What we have is nice.
Podoba mi się ten obecny stan.
But maybe it is time we met.
Ale może faktycznie już czas się spotkać. Dobrze ci idzie.
You're not messing with me, are you?
Nie pogrywasz sobie ze mną?
No.
Nie.
Name the time and place.
Powiedz gdzie i kiedy.
I'll be there.
Będę tam.
Woo-hoo!
Uuu, yeah!
Yeah!
Co za hałas?
Ah, road pilots, young blood.
Piraci drogowi.
Get in the back.
Idź do tyłu, musisz u- umiesz obsługiwać gwoździarkę?
You know how to handle a nail gun? These lowlifes think they're gonna get my pineapples.
Dorwą moje ananasy.
Ha! Can't legally carry a gun, so you'll have to shoot 'em with nails.
Nie mam pozwolenia na broń, więc musisz do niej strzelać gwoździami.
Oh, that? That's, uh, nothing.
Nadajnik. Mam celne oko. Autentycznie ananasy wiezie. I coś jeszcze.
Shoot the lock to open the doors! Take 'em down, young blood!
Załatwi.
Might sting, but you'll live.
Papa Bear, you think of a time and place?
Gdzie, kiedy spotkamy się, tato misiu?
Young blood, think Mama Bear likes seafood?
Mm, wszyscy je lubią. Tato misiu?
Papa Bear?
I'm here, darling.
Jestem słonko.
You like gumbo?
Lubisz gumbo?
Damn, they're back! Show 'em no mercy!
What road are you on, Papa Bear?
Którą drogą jedziesz, tato misiu?
We got a call.
Dostaliśmy zgłoszenie. Na drodze dwieście dwadzieścia trwa strzelanina.
There's a shootout on Route two twenty.
Oh, really?
Naprawdę?
Get 'em off my keister, young blood!
Wydupiać!
They're pulling up beside us! That's it, young blood! These banditos are almost finished!
Bo... Jest! Let's play with him!
Oh, yeah!
Tak.
Way to go, young blood!
Brawo, strzelasz jak zawodowiec, bez litości.
You're a cold-blooded sniper!
Wiesz, że jestem z tobą, John. Tato misiu, muszę lecieć.
Papa Bear, I gotta run. Looking forward to our date.
Nie mogę się doczekać naszej randki. Ja też, mamciu.
Me too, Mama.
No to jesteście umówieni? No nie mogę tego niestety. No to jesteście umówieni. Fajnie. No to wygląda.
Sure is, young blood.
Będę musiał wypsikać czymś ładnym.
I'll probably work alone. Young blood, gonna have to drop you soon, but it's been a blast.
Benzyną, jest drogie. Młoda, niedługo będę musiał cię wysadzić, ale było super. Nie ma sprawy. Dzięki za powtórzkę. Za, a, za podwózkę.
Anytime, young blood.
Żaden problem, młoda.
Anytime. I hope you reach your destination.
Żaden problem. Mam nadzieję, że dotrzesz do celu. Dzięki, John. Przyjemniaczek z niego, nie? Boxdel nas podwiózł, jest zajebiście. Przez dwa kilometry z nim jechaliśmy? Oh my god. Wszystkie postacie praktycznie za jednym zamachem spotkaliśmy. Nara. No już jest granica, nie? No, droga dziewięćdziesiąt sześć, no to tak. Już chyba jesteśmy na granicy. Mogę sobie kopnąć kamień na przykład? Mogę! Ale zajebiście. Znaczy... <laughs> Ucieszyłem się, jakby to było coś niesamowitego, ale... Fajna opcja, myślę. Halo, halo, dzień dobry. Co, na dół? And that, that, that's spruce too. Kogoś tu spotkamy może? Ktoś tam idzie? Ale ładny widok, nie? Wow. Dziękuję.
Każdemu, kto napisał w komentarzu albo powiedział sobie gdzieś tam pod nosem albo w głowie na zdrowie, dziękuję. <laughs> Ja pierniczę. Mam nadzieję, że mi mikrofonu nie wywaliło przez to. No, mnie teraz kręci w nosie. Aż mnie z gardło zabola. To było mocne. A i to ładnie wygląda. W sumie takie Bieszczady. Tam też był wodospad. Znaczy pewnie nadal jest, ale... O! Ufaj tylko sobie. Może być. Tam do wyjścia, jo. Możemy się kimąć. Kimono można zrobić. I to tyle, tak? Co? Zostaw pieniądze? O! Macie czterdzieści, kurde. No może im się przydam. Nara! Jesteśmy na granicy. A przybliż, może w ten sposób się czegoś dowiesz. Nie sądzę. No, daleko poszliśmy trochę z scenką. Skąd w zasadzie przyszliśmy? Stąd, tak? Przeskoczyliśmy przez to. Czy jakoś tędy się wbiliśmy? Bardzo losowo. Ciężar... O, Papa Bear! Papa, papa, papa Bear! Papa... A nie, to nie on. To chyba bardziej Papa Americano. Co się dzieje? Proszę.
Snacks and drinks?
Przekąski, napoje.
Can I help you at all?
Dziękuję, powodzenia. Chrum, chrum. Aha. Słuchajcie w telewizji? Specjalny program na dziesiątą rocznicę zawalenia.
Special ten-year commemoration of the collapse. There's some never-before-seen footage there.
Małe jakieś nieopublikowane wcześniej materiały. Jakie materiały? A wiesz, takie tam dowody leżące na, na szpikową górę ładunkami wybuchowymi.
Oh, just proof that the government had explosives rigged on the mountain.
Mm, to pana stoisko? Nie wiem.
Don't know whose stand it'd be if it wasn't.
Kogo może innego. No tej pani na przykład.
Wie pan, jak przejść przez granicę?
Keep it down, kid.
Ciszej, młoda. Chcesz, żeby aresztowali mnie i moją żonę?
You want to get my wife and I busted?
Nie.
Can we trust you?
Możemy ci zaufać? Oczywiście.
Okay.
Dobrze.
You seem in good health.
Zdaje się, że masz niezłą kondycję.
Maybe try crossing over the peak.
Może spróbuj przesunąć się przez szczyt.
There's a path to the right of the trucks.
Na prawo od ciężarówek znajdziesz ścieżkę. Ale uważaj, jeden fałszywy krok i po tobie.
But be careful. One false step and that's it. I hope you find your freedom, kid. We'll be rooting for you.
Może innym razem, co? Chociaż... Wedrzyj się do ciężarówki. Uuu. A to ciekawe. Muszę zrobić na chwilę cięcie. Dobra, już jestem z powrotem. Lecimy. Wdarliśmy się do ciężarówki. Musiałem nos sobie wyczyścić. O! Nie bez powodu dali nam opcję zatrzymaj. O.
Security checkpoint.
Punkt kontrolny.
Yeah, a little further.
Kawałek dalej. Stop.
Stop!
Halt!
The door looks broken.
Drzwi się zacięły. A co to takiego?
What's that you got there? It's a movement detector.
To wykrywacz ruchu.
Oh, you don't need that.
To niepotrzebne, nikogo tam nie ukrywam.
I'm not hiding you. Then you got nothing to worry about.
No to nie ma się pan o co martwić.
All good.
No, udało się.
I pull up to the next checkpoint.
Proszę podjechać do następnego punktu kontrolnego.
Yeah. Good day to you too.
Aha, też życzę miłego dnia. <laughs> No spoko, co życzę miłego dnia, nie?
Well, what's the dog for?
A na co on tam pies?
We run an obedience school.
Prowadzimy szkołę dla psów, a jak myślisz?
What do you think it's for? Go on, girl.
Do roboty mało.
Go on.
Hej, co tam jesz?
Hey, what are you eating?
Nie gadaj, że nie słyszę tej klapy. O!
It's all clear.
Wszystko gra, same pudła.
Nothing but boxes. Pull up to the last checkpoint.
Proszę podjechać do ostatniego punktu kontroli.
Uh, fine.
Mógłbym na czymś takim czymś spędzić parę godzin, szczerze.
Stop.
Stać. Co jeszcze?
Now what?
Skaner oddechu.
Breathing scanner. Impossible to beat. A little excessive, isn't it?
Co?
Triple check system. New policy from the big man. Starting the scanner now.
Good. There's nobody in there. You're free to go on.
Może pan jechać, tylko proszę wrócić od razu po dostarczeniu towaru.
Come right back after your delivery. Understand?
Jasne.
To our warm and welcoming country?
Ten się wpuścimy do przyjaznego kraju, to by nie wraca.
I'd be a fool not to.
To ja na przykład. Udało się? Tak jest.
Freedom.
Wolność. Nic nie jest ważniejsze od niej.
Nothing is more important, but there are many others in Petria still looking for it.
Ale w Petrii jest jeszcze wielu ludzi, którzy nadal jej szukają. Dzień wyborów. osiemdziesiąt siedem dni później.
And their journeys have only just begun.
Ich podróże dopiero się rozpoczęły. Czyli co to jest? Jest zmiana postaci, tak? Tak. Czas na odcinek drugi, ale to już w następnym odcinku. Z tego będzie sporo odcinków. Będzie to długa seria, myślę. No nie mogę sprawdzić, ile ich to jest. Być może pięć. A że ja je dzielę na trzy, tak średnio, tak jak ten pierwszy podzieli na trzy, tak średnio to by wyszło dwadzieścia pięć odcinków, czyli sporo. Ale to zobaczymy już w kolejnym odcinku. Też nie wiem, jakiej długości jest ten odcinek, więc może po prostu zakończę i ten po prostu będzie krótszy. Drugi jest długi, pierwszy jest taki normalny, a ten będzie krótki. No. Bo stwierdziłem, że jednak nie będę mieszał tych epizodów tutaj w grze z moimi. Po prostu, żeby się nie przeplatały niepotrzebnie, bo będzie ciężej znaleźć dany odcinek, który chcielibyście na przykład sobie zobaczyć. Zatem trzymajcie się cieplutko. Trzymajcie się cieplutko. Pozdrawiam was ja, czyli Kuba. Cześć!